siódmego czerwca uruchomiliśmy Centrum Kompetencji Pojazdów Autonomicznych i Połączonych w Instytucie Transportu Samochodowego. To centrum ma spełniać dwa podstawowe zadania. Pierwsze to jest wsparcie administracji rządowej, w tym głównie Ministerstwa Infrastruktury, w zakresie implementacji europejskiego prawa na krajowy rynek, a drugie zadanie monitorowanie przestrzeni publicznej, krajowej w zakresie toczących się projektów badawczych dotyczących sztucznej inteligencji.
Automatyzacja transportu jest procesem wielowątkowym i bardzo zaawansowanym. Obejmuje nie tylko zmiany technologiczne, ale także zmiany legislacyjne. Nie bez znaczenia pozostaje też kwestia zwiększenia świadomości użytkowników, a także szkoleń kierowców. Należy pamiętać, że już obecnie implementowane zaawansowane systemy wsparcia kierowcy mają szansę na zwiększenie poziomu bezpieczeństwa ruchu drogowego tylko wtedy, kiedy będą właściwie wykorzystywane. Dlatego też konieczna jest centralizacja działań. W tym celu w Instytucie Transportu Samochodowego powołano Centrum Kompetencji Pojazdów Autonomicznych i Połączonych, które będzie koordynować proces wdrażania pojazdów zautomatyzowanych, a w przyszłości autonomicznych do Polski.
Pojazdy autonomiczne przede wszystkim są odpowiedzią na słabości kierujących, ówczesnych kierujących w postaci zmęczenia, w postaci rozproszenia uwagi, w postaci błędów popełnianych. Jak patrzymy na wypadki drogowe, to przede wszystkim większość ich powodują kierujący, ale też jest to odpowiedzią na bolączki ówczesnego świata motoryzacji. Jest to związane z korkami, zwiększonym natężeniem ruchu, ochroną środowiska, czyli smogiem, ale też z kwestią w ogóle ograniczenia wykorzystania paliw kopalnych.